Cześć, nazywam się Piotr Glazik, jestem florystą. Moja mama od dziesięciu lat prowadzi kwiaciarnię. Na początku pomagałem jej w najprostszych rzeczach. Jeździłem z nią na giełdę, ciągnąłem wózek z kwiatami. Potem tych obowiązków zaczęło pojawiać się coraz więcej. Po roku pracy u mamy otworzyłem własną kwiaciarnię. Po dwóch latach prowadzenia własnej kwiaciarni podjąłem pracę u swojego aktualnego trenera. Faktem jest, że każda roślina jest inna, mimo że na, na łące może rosnąć y, tysiąc tych samych kwiatów, to każdy jest inny i do każdego trzeba podejść w indywidualny sposób. Moim planem jest zostać mistrzem, y, mistrzem świata. Myślę, że WorldSkills może być skocznią zawodową w przyszłość. Chciałbym jeździć po całym świecie, dając pokazy i zwiedzając przy tym ciekawe miejsca na całym świecie.